Automatyczny system komplementacji zamówień składa się z przenośnika, pojemnika, który jest przemieszczany między strefami komplementacji, oraz regałów wyposażonych w system Pick by Light. Każdy regał wyposażony jest we wskaźnik zadań w lewym górnym rogu. Pick by Light na magnetycznym uchwycie i bariery magnetyczne. Taka konstrukcja sprawia, że konfiguracja regału jest bardzo łatwa. Na przykład, aby dodać nowy przedmiot, musisz zwolnić miejsce, przesunąć Pick by Light, zainstalować barierę, umieścić nowy przedmiot i ustawić Pick by Light na nowy adres. Przykład komplementacji zamówienia. System zewnętrzny przekazuje zamówienie do komplementacji. Jak tylko zamówienie pojawi się w systemie, przenośnik podający automatycznie go uruchamia. Linia przenosi pojemnik do określonego kompletatora. Wskaźniki na regale zapalają się. Kompletator odbiera towary i potwierdza wykonanie, naciskając przycisk. W ten sposób zostaną wybrane wszystkie pozycje zamówienia. Po zakończeniu kompletacji wskaźniki zaświecą się na czerwono, a kompletator przenosi pojemnik na główny przenośnik. Jeśli zamówienie jest w pełni skompletowane, jest ono przenoszone do strefy wysyłki. System ten pozwala na szybkie pobranie produktu bez znajomości jego wyglądu i właściwości.